Ja myślę, że po tym rocznej przerwie, gdzie prawie bez kibiców żeśmy się musieli obejść, to ilość kibiców, która była na trasie, która była nie tylko w Krakowie, ale również w każdej właściwie miejscowości, świadczy o tym, że brakowało nam tego wyścigu.
Trwa dekoracja najlepszych zawodników, trwa dekoracja poszczególnych klasyfikacji.
Brakowało nam tego kontaktu i z kolarzami, i tych emocji, które towarzyszą wyścigowi.
Nagroda dla najlepszego Polaka w peletonie ufundowana przez Telewizję Polską SA, naszego głównego telewizyjnego partnera medialnego.
Ja myślę, że to zawsze Czesław mówi, ja to będę powtarzał, że Kraków by nie mógł być bez Tour de Pologne.
Tym Polakiem jest Michał Kwiatkowski.
Kraków jest tym dla Tour de Pologne, czym Paryż dla Tour de France i pod tym się mogę podpisać. Wynik jest bardzo dobry, bo na pudle Polak to jest znakomity wynik.
Michał z nagrodą dla najlepszego Polaka od Telewizji Polskiej, a zapraszam na scenę pana Marka Szczepanka, sekretarza programu TVP3 Kraków.
Oczywiście w sercu człowiek by chciał może, żeby było ciut wyżej, ale myślę, że oglądając tą walkę przez 7 etapów była znakomita i myślę, że tylko należy się cieszyć, że mamy tak znakomitych polskich kolarzy.
To od 2008 roku w zasadzie Tour de Pologne albo się zaczyna w Krakowie, albo się kończy. No to jest jedna z największych imprez, które się odbywają w Krakowie, imprez sportowych oczywiście.
Zapraszam na scenę panią Anitę Bella, dyrektora biura rzecznika prasowego Totalizator Sportowego.
Na szczęście w tym roku odbyło się bez żadnych problemów, bez żadnych kontuzji, bardzo sympatycznie.
Wojciech Łytek, dział programowy.
Ja obserwowałem wyścig, te wszystkie etapy po kolei. To muszę powiedzieć, że generalnie i na metach, i na trasie biegu jest coraz więcej osób, a w Krakowie jak się popatrzy tutaj, to był tłum.